Hej, jestem Kapi i chciałbym w tym filmiku pokazać się swoje trzy gry, które mam na płytę. Pierwszą grą jest Trzynastka. Wcielamy się w agenta, który próbuje uciec z kraju, bo oskarżono go o zabicie prezydenta. Super gra. Druga gra to Heroes 3. Nie nadaje się tak za bardzo do nagrywania z nią filmików, ale też jest fajna nawet. Są do niej dwie płyty. Trzecią grą jest Grand Theft Auto Vice City. Właśnie rozpocząłem nagrywanie jej serii. Używam do niej różnych, rozmaitych kodów i gra jest po polsku, bo ma pad polonizujący, czyli są dwie płyty. Gra to 18 lat. Tej nie będę nagrywał, bo nie nadaje się, jak mówiłem. A to nagram kiedyś, może nawet po GTA, ale nagram też FIFA i inne rzeczy. Pokazuję tylko te trzy gry, bo tylko te trzy gry mam na płycie. Mam mnóstwo gier, ale mam je pobierane. Do widzenia, do następnych moich filmików. Do